Cześć, witam Was serdecznie i dzisiaj będzie o jeździe na suwak. Jako że przepisy te wchodzą za 2 dni, czyli 6 grudnia, być może warto przyjrzeć się temu, co z jednej strony słuszne, ale z drugiej strony być może bardzo kontrowersyjne. Zapraszam. Przepis jazdy na suwak regulowany jest przez artykuł 22 Prawa o ruchu drogowym, punkt 4 oraz punkt 4a oraz b. A brzmi on: kierujący pojazdem, zmieniając zajmowany pas ruchu, jest zobowiązany ustąpić pierwszeństwa pojazdowi jadącemu po pasie ruchu, na który zamierza wjechać, za wyjątkiem ustępu 4a i 4b oraz pojazdowi wjeżdżającemu na ten pas ruchu z prawej strony. Natomiast punkt, czy też ustęp 4a brzmi: w warunkach znacznego zmniejszenia prędkości na jezdni z więcej niż jednym pasem ruchu w tym samym kierunku jazdy, w przypadku gdy nie istnieje możliwość kontynuacji jazdy pasem ruchu z powodu wystąpienia przeszkody na tym pasie lub jego zanikania, kierujący pojazdem poruszający się sąsiednim pasem ruchu jest zobowiązany bezpośrednio przed miejscem wystąpienia przeszkody lub miejscem zanikania pasa ruchu umożliwić jadącemu pojazdowi lub jednemu zespołowi pojazdów znajdujących się na takim pasie ruchu zmianę tego pasa ruchu na sąsiedni, którym istnieje możliwość kontynuowania jazdy. Zawiłe, prawda? Jakkolwiek brzmi to zawile, to sprawa wydaje się prosta. Jeżeli pas ruchu zanika lub występuje na nim jakaś przeszkoda, wtedy kierowca jadący pasem, który ma możliwość kontynuowania jazdy, powinien wpuścić kierowcę, któremu niejako pas się kończy, czy wystąpiła przeszkoda. Ale jest tutaj jeden pewien kruczek, pewna nieścisłość. Otóż w warunkach znacznego zmniejszenia prędkości na jezdni i tak dalej, i tak dalej. Co to znaczy znaczne zmniejszenie prędkości? Czy jadąc na autostradzie ze 140 do 100 to już jest znaczne zmniejszenie prędkości? Czy dopiero ze 140 do 40 to już jest znaczne zmniejszenie prędkości? Tego przepisy nie regulują. Czy też jeżeli na przykład jedziemy drogową trasą średnicową z Gliwic do Katowic i gdzieś po drodze jest zwężenie, to czy znaczne zmniejszenie prędkości to będzie do 50 czy do zera, kiedy wszyscy stoją w korku? Tego te przepisy nie regulują i to może powodować różnego rodzaju nieścisłości i nadinterpretacje. Co więcej, przepis ten jest skonstruowany w sposób, który może być błędnie zinterpretowany.
Ponieważ brzmi on: w warunkach znacznego zmniejszenia prędkości na jezdni więcej niż z jednym pasem ruchu w tym samym kierunku, w przypadku gdy nie istnieje możliwość kontynuacji jazdy itd., itd. I tutaj pytanie rodzi się, czy sam fakt wystąpienia braku możliwości kontynuowania jazdy pasem, który nam zanika albo wystąpiła na nim przeszkoda, już uprawnia nas do zmiany i pierwszeństwa w kontynuowaniu jazdy pasem, który jest wolny, to znaczy pasem, który kontynuuje ruch? Otóż nie. Tutaj ten przepis o znacznym zmniejszeniu prędkości jest niejako nadrzędny. Innymi słowy, jeżeli ruch jest płynny, to w tym momencie zasada na suwak nie obowiązuje zgodnie z tym przepisem, jeżeli nie wystąpi to znaczne zmniejszenie prędkości. A to z kolei pozwala na zinterpretowanie tego przepisu na starych zasadach, czyli w tym podstawowym brzmieniu. Czyli żeby zmienić pas ruchu, najpierw musimy się upewnić, czy on jest wolny. Innymi słowy, czekam tutaj na pierwsze stłuczki, bo ktoś będzie mówił, ja mam pierwszeństwo, bo mi się pas kończy. Podczas gdy nie będzie to prawda, bo nie wystąpiły warunki ku temu, żeby zasada na suwak zaistniała. Przyjrzyjmy się również kilku sytuacjom. Gdzieś skorzystałem z Google Map i podglądu satelity na kilka ciekawych, być może wartych omówienia miejsc. Spójrzmy na zdjęciu przedstawionym obok. Mamy skrzyżowanie w Zabrzu ulicy de Gaulle'a i Roosevelta. Jest to skrzyżowanie ze światłami i pojazdy wyjeżdżające drogą 921 ku górze, czyli w kierunku północnym, mając zielone światło, ruszają z dwóch pasów, przy czym za skrzyżowaniem kolejny pas od razu zanika. I tutaj pytanie, czy takie skrzyżowanie jest podstawą do jazdy na suwak? Czy kiedy wszyscy ruszają ze skrzyżowania, czy prędkość się zmniejsza w takiej sytuacji? A więc jest to skrzyżowanie, które może być bardzo często mylnie i różnie interpretowane. Otóż wiadomo, że przy ruszaniu z czerwonego światła, otrzymawszy zielone, no raczej nie zmniejszamy prędkości, tylko ją zwiększamy. Innymi słowy, czy samo zanikanie pasa w tej sytuacji jest podstawą do jazdy na suwak? Sprawa jest dyskusyjna. Być może pierwsze stłuczki to rozstrzygną. Na załączonym zdjęciu mamy zjazd z autostrady A1 w kierunku Zabrza Rokietnicy na węźle Zabrze Północ. I tutaj sprawa jest dosyć oczywista, ponieważ tutaj korki są zawsze, które Czasami ciągną się nawet na pasie odjazdowym z kierunku zachodniego, czyli od strony Gliwic, czasem nawet kilkaset metrów. Podczas gdy pas lewy na zjeździe do ronda widocznego w rogu bardzo często stoi pusty. I faktycznie tutaj zasada na suwak mogłaby w znaczny sposób skrócić tę kolejkę oczekujących do wjazdu na rondo. Póki co wygląda to tak, że kto pierwszy, ten lepszy, albo też tych kierowców z lewej strony się nie wpuszcza. Natomiast tutaj jak najbardziej zasada na suwak będzie miała zastosowanie, ale znowu rodzi się pytanie, co w przypadku, kiedy akurat korka nie będzie? Co w przypadku, kiedy obydwoma pasami samochody będą zjeżdżać i w tym momencie samochód na lewym pasie będzie argumentował, że ten pas mu się kończy, a zatem ma pierwszeństwo. Podczas gdy istotnej zmiany prędkości, zmniejszenia prędkości raczej nie będzie, no bo sam fakt dojeżdżania do ronda nie jest podstawą do przyjęcia interpretacji, że z jakiegoś powodu nieprzewidzianego prędkość się zmniejszyła. A więc mamy kolejny przykład, kiedy z jednej strony zasada jazdy na suwak jest bardzo potrzebna, jest bardzo ważna, ale z drugiej strony może zapis tego przepisu powodować wiele nieścisłości. Mamy wreszcie trzeci przykład. Skrzyżowanie ulic Mikołowskiej, Galusa, Ligockiej i Brynowskiej w Katowicach. Jest to dosyć duże skrzyżowanie, gdzie kierujący jadący ulicą Mikołowską i skręcający w Brynowską w dół jadą z dwóch pasów. Problem jednak polega na tym, że po minięciu tego skrzyżowania, kierując się dalej ulicą Brynowską w dół, możemy pojechać tylko pasem prawym, ponieważ pas lewy zawraca. I co się tutaj dzieje? Bardzo często kierowcy wyjeżdżają na obydwa pasy, natomiast potem wygląda to troszeczkę na zasadzie jakiejś wolnej amerykanki. Kto się zmieści, kto wiedzie, kto nie wiedzie. Tutaj absolutnie nie ma podstawy do jazdy na suwak. Tutaj lewy pas ani się nie kończy, ani nie zaistniała żadna przeszkoda. Lewy pas po prostu zawraca. Aczkolwiek częstą praktyką jest niejako wymuszanie tego pierwszeństwa, a przez to spowalnianie całego ruchu jadącego prawym pasem, co również powoduje, że bardzo wiele samochodów po prostu nie przejeżdża na światłach, bo nie mają jak tego zrobić. I tutaj właśnie dochodzimy do kolejnego, bardzo dyskusyjnego sporu dotyczącego jazdy na suwak.
Ostatnią kwestią, która gdzieś frapuje i zastanawia, jest sytuacja, co w przypadku, kiedy na autostradzie, na której mamy oznaczenie, że za 5 km będzie jakieś zwężenie, bo coś, jakieś roboty, czyli wiemy, że nastąpi to zwężenie, jedziemy tą autostradą do samego końca, po czym zwalniamy do zera i wpuszczamy się na suwak. Czy nie jest to przypadkiem niejako usankcjonowanie zdarzeń, które tak czy tak miałyby miejsce? Bo zawsze znajdzie się ktoś, kto pojedzie do końca i będzie spowalniał wszystko. Czy nie byłoby rozsądniejszym wyjściem, kiedy wszyscy jadą 120, 130 mniej więcej, w odległości tam co 50-70 metrów od siebie, zejść się na jeden pas przed tym zwężeniem, na jakieś 300-400 metrów i spokojnie wtedy płynnie cały ruch jest w stanie przejechać z prędkością powiedzmy 80, 90, 100 km na godzinę to zwężenie. Zapis jazdy na suwak w takiej sytuacji wymusza na wszystkich dojechanie do samego zwężenia, co w praktyce skutkuje zatrzymaniem praktycznie całego ruchu przed tym zwężeniem. Wpuszczanie się na suwak oczywiście tu jest zgodne z przepisami, przy czym cały ten ruch dopiero powoli będzie ruszał dalej. Moim zdaniem jest to pewnego rodzaju usankcjonowanie braku gdzieś tam ogłady, braku jakiegoś obycia kierowców, którzy nie potrafią czasami przewidzieć tego, że za 300, 400, 500 metrów coś będzie się działo. Jest to niejako sprawienie, że wszyscy będą mieli równe szanse. Tylko pytanie, czy na pewno chodzi o to, żeby każdy miał prawo pchać się do samego końca. Czy naprawdę potrzeba na to aż przepisu? Czy może po prostu wtedy, kiedy jest to możliwe, warto przewidzieć, co będzie za kilometr, co będzie za pół kilometra. Bo bardzo często przewidując to, co mamy 15 metrów przed maską, na jakąkolwiek reakcję, czy na jakikolwiek rozsądek, jest już za późno. To byłoby na tyle mniej więcej, jeżeli chodzi o moje rozważania jazdy na suwak. Przytoczyłem Wam tutaj kilka przykładów. Oczywiście sam ten zapis jest jak najbardziej słuszny, bo wreszcie daje pewną jasność, jak należy się zachować. Natomiast samo jego brzmienie jest do pewnego stopnia nieczytelne i pozostawia wiele wątpliwości. No i na deser być może czekam na sytuację, a może nie czekam na sytuację, kiedy ktoś będzie wjeżdżał na autostradę z pasa dojazdowego I wjedzie wprost pod 30-tonowego tira, bo będzie twierdził, że jemu pas się kończy. Bo takie interpretacje jazdy na suwak też już widziałem. Podobnie jak widziałem sytuację, gdzie ktoś na jednej z grup facebookowych pytał, czy może ominąć korek wydzielonym z jezdni torowiskiem tramwajowym i wjechać na suwak. To jest autentyczny przykład. Odradzam. Natomiast póki co serdecznie Was pozdrawiam.